O, widzowie, ale się dobrze spało. Dzisiaj, jak widzicie, mamy bardzo, bardzo brzydką pogodę. Jeszcze tutaj mój kochany chyba dzieciaczek jeszcze chyba śpi. Nie wiem tego, ale chyba już śpi. No i zobaczmy u niej. O, Oliwka. Hejka, Oliwka. Już nie śpisz, jak widzę. Jak widzisz, to tutaj już nie śpisz. Chodź na śniadanko. I zobaczymy, co dalej będziemy robić, bo jak widzicie, widzowie, to taka dzisiaj brzydka pogoda jest tragiczna pogoda, dlatego dzisiaj sobie musimy... Oj, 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 gdzie ja idę, gdzie ja idę? Tutaj musimy iść sobie na śniadanko. No i zobaczymy, jak to będzie. Ojej, a co to jest? A dobrze, nieważne, niech będzie już to tutaj. No i ja już ci tutaj jakieś coś rzeczy ci zrobię. Coś ci zrobię właśnie. No i właśnie ten. Tutaj zrobię ci jakieś jedzonko, coś. No. Co na śniadanko, mamo? Już nie wiem w sensie jeszcze, no ale coś zaraz może wymyślimy, nie? Coś wymyślimy jeszcze, więc spokojnie. Masz tutaj, o, może dam ci kurczaczka. Proszę bardzo. I tutaj kurczaczek tutaj dla ciebie, proszę. Możesz sobie zjeść go. Weź sobie kurczaczka, czekaj. Ja ci zaraz dam tego kurczaczka, już ci daję. Już ci daję, już tutaj. Co na śniadanko? Chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Proszę bardzo. Ojeja, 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 sorka. Już tutaj daję tobie, proszę bardzo. Mamusia też <laughs> zje sobie. Bo też trzeba zjeść śniadanko. Też sobie tutaj zjem. Proszę bardzo. Oj, oj, oj. Proszę bardzo, też sobie tutaj zjem śniadanko. Tutaj zaraz zawieziemy ciebie do szkoły. Do szkoły zaraz cię zawieziemy. Zaraz zawiozę do szkoły.
Do szkoły zaraz ciebie zawiozę. Dobra. No okej, chodź. No, Oliwka, już tutaj wezmę te śniadanko. Już chyba zjadłaś, nie? Zjadłaś śniadanko, czy nie zjadłaś? Chyba zjadłaś. Jakie dobre było. Dziękuję, dziękuję. No wiem, że dobre, mamusia dobre jedzonko robi. <laughs> Okej, no, dobra. Chodź tutaj do tego, do auta. O, już się pogoda zmieniła, dobrze, bardzo dobrze, że się pogoda zmieniła. Ja w ogóle zaraz tutaj telefon też tobie dam, bo musi do mnie dzwonić, kiedy już będzie tutaj, kiedy już będzie już, no, będzie już koniec lekcji, nie? Więc zaraz tutaj wezmę jakieś autko. Nie, czekajcie, muszę to autko tutaj zrobić. Proszę bardzo. Siadaj sobie. Tylko sobie prędkość jeszcze zwiększę. No i co, jedziemy do szkoły. O nie, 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 gdzie ja jadę, gdzie ja jadę, gdzie ja jadę? Oh my god, nie wiem, gdzie ja w ogóle pojechałam. Sorka, widzowie, nie potrafię jeździć autem. Dobra, dobra, w taką stronę, okej. No i jedziemy. Może ja sobie zmniejszę tą prędkość, bo w sumie nie chcę się pozabijać. O, tutaj właśnie, no, ja nie wiem, gdzie ja pojechałam. Dobra. Okej, chodź, tutaj jeszcze autko zakluczę. Idziesz? Chodź. Chodź, chodź. Już, już do szkoły, tak, tak, już do szkoły. Czekaj, moja droga, Oliwka, czekaj, czekaj, tutaj Oliwia. Nie, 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 czekaj, czekaj sekundeczkę, jeszcze telefon muszę ci podarować. Jeszcze musisz mieć telefon, dobrze. Masz do mnie kontakt? Kontakt? Masz do mnie kontakt. Gdzie jest telefon, mama? To dla bezpieczeństwa. To dla bezpieczeństwa, moja droga. Pepa.
Ja tak o godzinie... Ja tak myślę, że o godzinie 14 przyjadę po nią. A jak na razie będę jechać do domu. Tylko żebym się nie zabiła w powrocie do domu. Wiem, że wolno jadę, tak? No i zobaczymy. Ja zawsze lubię, jak właśnie Oliwka jest w szkole, bo wtedy mam chociaż tutaj co robić, nie? Mam wtedy tutaj, mogę posprzątać wtedy na spokojnie. No i okej. I mogę już iść do domu. Mogę otworzyć drzwi. Dobra. I teraz jak jestem już sama, to może posprzątam dom, słuchajcie. Bo dawno nie sprzątałam domu, więc może właśnie posprzątam dom, jak już jestem sama. Bez Oliwki. I może właśnie posprzątam. Tutaj trzeba dokładnie dobrze wszędzie posprzątać, słuchajcie, bo to jest strasznie brudno, nawet w łazience. Jak ma się dziecko, to zrozumcie to. Ja nawet rozumiem to, że jak ktoś ma dwa dzieci, to jeszcze bardziej porządek trzeba robić właśnie. No i sobie przyjedziemy po Oliwkę o 14, tak? Czyli to w sumie już zaraz, nie? Bo jeszcze u góry. Zaraz u niej w pokoju też sprzątamy, bo słuchajcie, ona nie ma pokoju tutaj u góry, tylko Oliwka ma pokój na samym dole. O, Oliwka ma tutaj pokoik, dlatego też jej tu posprzątam trochę, chociaż, bo nie wiem, naprawdę Oliwka ma tu strasznie brudno. U Oliwki pokoju bardzo dużo trzeba sprzątać i zaraz sobie pojedziemy po Oliwkę. Ja jeszcze tutaj posprzątam. No i słuchajcie, już posprzątałam, właśnie teraz jadę po Oliwkę do szkoły i będziemy się w ogóle zaraz tutaj jeszcze jej powiem, że wysprzątałam jej pokój i że ma jeszcze bardziej i że ma czysto już u siebie w pokoju. No i w sumie mogę jechać po Oliwkę, co nie? Tego jadę już po nią do szkoły i zaraz się widzimy. A już tutaj czeka na mnie.
Chodź, chodź, chodź tutaj, wsiadaj do autka. Chodź, cześć Oliwka. Jak tam było w szkole? Chyba dobrze w szkole, co? Chyba dobrze wszystko było, nie? Uuu, sprawdzian był. Uuu, sprawdzian był, no. Pokaż mi tutaj ten swój sprawdzian, jak ci on wyszedł. No powiem ci brawo. Bardzo ładnie ci wyszedł ten sprawdzian. No zobaczcie, widzowie. No wszystko tutaj dobrze jest praktycznie. Okej. To akurat daje się na plus, słuchajcie. Oj, oj, oj. To akurat daje się na plus. No pokaż mi tutaj jeszcze. No dobrze, wszystko dobrze. Widzę, że czwórkę dostałaś. No to brawo. Brawo. Czwórka. Brawo, czwórkę dostałaś. No powiem ci, Oliwka, jesteś genialna w sprawdzianach. Bardzo ładnie ci to wyszło i myślę, że teraz pójdziemy kupić ci może tablet, co? Za taką ładną ocenkę. Tak? Aha, że dostałaś szóstkę? No pokaż mi tutaj jeszcze raz. Pokaż, pokaż, bo ja tutaj... No... No faktycznie jest szóstka, pomyliłam się, ja to już okulary powinnam nosić. Faktycznie, no przepraszam. Pojedziemy ci kupić teraz tablet, pięknie. Pojedziemy ci może kupić tablet. Dobrze, siadaj, siadaj moja droga, chodź, chodź tutaj. Siadaj do auta. Pojedziemy już do domku i ja ci już tam dam tablet, ja ci po prostu może zamówię tablet, co? Bo już mi się nie chce jechać po ten tablet, bo już tak ciemno jest, że zaraz trzeba iść do domu.
Ojeja, no to dziecko wychowane jest genialnie. Super. Okej. No to wysiadaj. Chodź. Już jest ciemno, jak widzisz. Chodź, chodź.
Kupiłem auto sobie.
Co? No dobra. Okej, i tak, już ci tutaj pokazuję wszystko. I tak, teraz trzeba zasłonić, słuchaj, rolety, bo już jest bardzo ciemno i idziemy już spać, dlatego właśnie sobie już pójdziemy po prostu. Czekajcie, widzowie, bo ktoś podobno okradł mój safe. Aha.
Jaki ma gaz?
Nie, już nie będzie okradał sejfu. Nieważne. I teraz tak. Okej. I tutaj już idź spać. Oliwka, jesteś tutaj w pokoju? Idź spać. Idź już spać. Tak napiszę jej. Spać. Przebierz się w piżamę. I... O Boże święty.
Ale moje auto ma
I umyj zęby. I zęby tak napiszę, bo tutaj mi nieważne. Zęby umyj. Umyj.
Auto się tak szybko rozpędza.
Pokaż mi jeszcze raz ten sprawdzian, żeby nie było, że coś jest źle, bo jak ja ci kupię już ten.
Sekundę to auto już jedzie.
No, wszystko jest dobrze, okej, dobra.
Ja jadę 160 na godzinę.
To idziemy już spać. Ja idę spać na pewno. I też ja tutaj już ci tutaj też zgaszę światełko, bo już pójdę spać. Słuchaj. Dlatego, no. Pójdę już spać, bo ja tutaj
Ile kosztuje tankowanie?
już też jestem zmęczona. No i umyję na początek jeszcze właśnie zęby, zapomniałabym umyć zęby. Ja tutaj pójdę już do tej łazienki umyć zęby. I czekajcie, widzowie, wezmę sobie szczoteczkę może. Tutaj jakąś, jak jest. Gdzie ta szczotka?
Wezmę sobie właśnie jakąś szczotkę, myję zęby sobie, bo zęby, pamiętajcie widzowie, żeby właśnie myć zęby wieczorem. Zęby są najważniejsze wieczorem. Trzeba myć zęby, słuchajcie. Zęby są bardzo ważne właśnie wieczorem. Tego myjcie zęby. Dobrze wam radzę. Dobra. Tutaj będziemy myć już ząbki. Okej. Ząbki umyte. Oczywiście, słuchajcie, żeby też nie marnować światła, to trzeba zgasić światło, prawda? Już umyłam. Dobrze. To dobranoc, słuchajcie. Super Oliwka i idź już tam na dół. Słuchajcie, ktoś puka cały czas. Nieważne. Nieważne, napiszę im. Dobra, chodź, chodź Oliwka. Oliwka, chodź, idź do spanka. Już możesz iść do spanka. Do spanka, już, idź do spanka. Spokojnie, nie się tam pukają.
O Jezu. No ja tak luźno jadę sobie 160.
Słuchajcie, widzowie, ja nie mogę reagować, bo to są moje fanki tu przyszły i ja nie mogę reagować na to, nie? Bo ja mam tutaj dziecko, jak widzicie, więc nie mogę na to reagować jak na razie. Nie teraz, słuchajcie, bo ja mam dziecko, wiecie? Ja mam dziecko, więc nie teraz. Jesteśmy... Co? Co ona tam pisze? Dobra. Dobra, chodź. Chodź, dziecko będzie spało u mnie w pokoju, jak tak ciągle ci tylko tam chodź, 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 dziecko, chodź. Zgasimy światełko, zobacz, tyk. O, proszę bardzo, zgasimy światełko i chodź, będzie spała ze mną w takim razie. Idziesz? Chodź. Chodź do mnie tutaj. Pójdziemy spać. I chociaż ja idę spać, jak ty nie chcesz, to nie musisz iść, możesz sobie zrobić imprezkę. No i co widzowie, ja idę spać i my widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!